W kontekście zmian demograficznych, w kontekście tych wyzwań, które są przed społeczeństwem, prawda? Czyli coraz więcej chorób przewlekłych związanych z demografią, coraz większej absencji chorobowej. Ten system, który obecnie jest, można powiedzieć, skonstruowany i finansowany, on w dłuższej perspektywie, wydaje się, będzie wymagał korekty. Na dzisiaj system jest tak skonstruowany, że poza tym, że bardzo mało wydajemy na zdrowie ze środków publicznych, to system bazuje głównie na leczeniu szpitalnym. Mamy taką strukturę tego systemu, mamy bardzo wiele łóżek szpitalnych, mamy bardzo wiele hospitalizacji i ta dyskusja na temat kosztów pośrednich jest też moim zdaniem bardzo dobrą okazją do tego, żeby rozmawiać o jakości alokacji tych środków. Czy myśmy powinni właśnie te skromne środki w taki sposób wydawać na zdrowie, czyli w połowie na szpitale. Ja mam co do tego wątpliwości w kontekście właśnie tych różnych wyzwań, które stoją przed systemem ochrony zdrowia, no bo tak naprawdę chodzi o tych pacjentów. I po drugie, to jest też coraz silniejszym trendem, coraz bardziej akcentowane przez Unię Europejską, gdzie cele zdrowotne, one są sprzężone ze strategią wzrostu, tego wzrostu zrównoważonego, który oznacza właśnie wysokie zatrudnienie, oznacza zmniejszenie ubóstwa, zmniejszenie nierówności w zdrowiu i zmniejsza wykluczenie społeczne, czyli zdrowie i polityka spójności jest bardzo ważna. Więc te koszty pośrednie, które dzisiaj zaprezentowaliśmy, to z jednej strony jest to bardzo już precyzyjne narzędzie do tego, żeby stosować przy ocenie technologii medycznych tę perspektywę społeczną, szerszą, uwzględniającą te koszty pośrednie utraty produktywności, a z drugiej strony jest to bardzo silny katalizator do dyskusji na temat tego, w jaki sposób system ochrony zdrowia jest zaprojektowany, w jaki sposób są wydatkowane pieniądze publiczne na zdrowie. Prawda? Ja myślę, że tutaj jest bardzo duża przestrzeń do tego, żeby się nad tym zastanowić, być może to zmienić, bo bardzo, bardzo, bardzo wiele ciekawych głosów w dyskusji dzisiaj. Myślę, że jakby INFARMA zrobiła pewien krok Dzięki też współpracy z tymi interesariuszami, prawda, z Ministerstwem Gospodarki, Pracy, Agencja Oceny Technologii Medycznych, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ku temu, żeby nas w jakimś tam obszarze zbliżyć do tej bardziej sensownej, bardziej optymalnej alokacji środków, prawda, w kontekście chociażby tych nowoczesnych, innowacyjnych leków. I mam nadzieję, że to właśnie zaowocuje tym, że takie nowe wytyczne przez AOTM zostaną opracowane i tego typu perspektywa w ocenie tych technologii medycznych będzie stosowana.